Siemanko widzowie, z tej strony Simone dwa tysiące pięć. Po długiej kurde debacie politycznej odnośnie serii Frozen Family z Kingiem wpadliśmy na pomysł. Na szczęście już nie ma tej kłótni. Be- King powiedz o swoim pomyśle, bo ja już nie będę drążył tematu.
Oczywiście, tu, tutaj mogę powiedzieć, że zaproponowałem Szymonowi, aby miał jakby serię inną.
Ta seria będzie się nazywać Frozen History. Będzie ona na podstawie jak dana postać, na przykład, na przykład jak Iduna poznała Agnara, albo na przykład jak Kristoff poznał Annę, czy coś w tym stylu. Oczywiście, możesz po tej serii mojej Frozen History stworzę nową, his- nową, nową tą serię pod tytułem będzie się opierała ona na Idunie i Agnarze. To tą serię Frozen History może będę prowadził z moją znajomą, jak się zgodzi, bo ona ma tam większą wiedzę, więc jak się zgodzi, to będzie dwóch prowadzących tej serii. Kiedy ta seria wyjdzie? Frozen History. Nie wiem. Może w lutym, może nie wiem jeszcze. Kiedy, bo dopiero mamy pom- miałem pomysł dopiero taki. Właściwie to ten minister mi podał. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ta seria nie, nie wiem jak długo będzie. Znaczy jaka długa. Może, że dzisiaj będziemy z Kingiem robić zwiastun do mojej serii. Jak się uda. Więc
Oczywiście.
w tej serii najwięcej będzie Iduny, Agnara, to na pewno. Co mogę jeszcze powiedzieć? Jak się poznali, coś tam... Mm, jak potoczą się ich losy, ich przyszłość, jaka będzie ich znajomość z wiekiem czasu. To wszystko dowiecie się w tej serii Frozen History albo seria Historia Iduny i Agnara oraz ich przyszłość. Ja wypuszczę serię Historia Iduny i Agnara, to to będzie się potem rozwijało na historię ich potomstwa, potem tak dalej, tak będzie się potem ciągło. Oddaję głos Kingowi, bo na razie nie wiem co dalej mówić.
Oczywiście ta seria u Szymona taka wystartuje, bo ja mu zaproponowałem.
No.
I jeżeli się rozchodzi o Frozen Family, to tą serię ja będę prowadził. I oczywiście za niedługo może być u mnie film, zresztą będzie, będzie link w opisie, która się ta seria nazywa.
Chyba trailer. Oczywiście przyznam, że Frozen Family to ja wymyśliłem, co ci też podałem pomysł, więc nie zapominaj, że to dzięki mnie powstała ta seria.
Dokładnie.
I widzowie, ponieważ wczoraj słyszeliście Podobno, że była taka sprzeczka polityczna między Kingiem a mną, jeśli chodzi o tą serię, że ja chciałem tamto, on chciał tamto i była kurde polityczna kłótnia. Wiadomo jak w Sejmie.
Dobra, ale mi tu proszę Sejmu nie wydawać, <laughs> zresztą to twój filmik.
Marszałek Sejmu Hołownia mi pozwoli. Jest to mój imiennik? To jestem marszałkiem Sejmu. No i, no i co? To był oczywiście kabaret na, na zakończenie odcinka. Możliwe, że w każdym odcinku będzie jakiś kabaret. Więc dzisiaj zabieram się za zwiastuny do mojej serii Frozen History oraz druga seria, która będzie moja, to będzie Historia Iduny, Jagnara oraz jej znajomość na dalsze lata, jak się to potoczy. Jesteście ciekawi, jak się to potoczy? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale. No i obserwujcie po więcej. No to co? Miłego weekendu, no i siemka.